Witajcie moi drodzy! Dziś opowiem Wam, jak rozpocząć oczyszczanie na własną rękę, tak aby uniknąć reakcji Herxa. W ostatnich filmach dowiedzieliście się, w jaki sposób toksyny trują nasze ciało i niszczą naszą energetykę. Wiecie już, że nasze problemy, nie tylko zdrowotne, ale i życiowe, wynikają z zablokowania naszej energetyki. I teraz my tą energetykę musimy odblokować, ale nie możemy rozpoczynać od odblokowywania energetyki, jeśli wcześniej nie zostały wyprowadzone toksyny fizyczne. Jest to niezwykle istotne. Osoby, które nigdy nie podejmowały żadnych terapii oczyszczających, mają tak ogromną ilość nagromadzonych toksyn w tkankach, że rozpoczęcie od razu takiej wielowymiarowej terapii oczyszczającej mogłoby wywołać mnóstwo różnego rodzaju właśnie reakcji Herxa. Aby to zminimalizować i zmiękczyć, opracowałam świetny proces oczyszczania, który składa się z trzech, a tak naprawdę z czterech etapów, ale trzy z nich możecie wykonać samodzielnie. Pierwszy etap to jest poradnik detoks, w którym poza ogromem wiedzy, ten film trwa prawie trzy godziny, a do tego jeszcze macie linki do filmów, które normalnie na kanale są płatne, ale wykupując dostęp do tego poradnika, dostajecie dostęp do tych filmów po to, aby uzupełnić zasób swojej wiedzy. Bo pamiętajmy, że tylko i wyłącznie posiadając wiedzę, jesteśmy w stanie zadbać o siebie w sposób taki, aby być całkowicie niezależnymi od różnego rodzaju nie tylko koncernów farmaceutycznych, ale również innych terapeutów, czyli również ode mnie, więc tak sobie trochę strzelam tym w kolano. Ale najważniejsze jest to, aby przekazać Wam wiedzę, abyście dowiedzieli się o sobie jak najwięcej, moi drodzy. A więc pierwszy etap to jest poradnik detoks. Tam znajdziecie em, informacje na temat tego, w jaki proces w zakresie odżywiania trzeba wejść, poszczególne, em, otrzymacie tam przepisy na poszczególne mieszanki ziołowe, dzięki którym oczyścicie po kolei swoje organy. Tam jest dokładnie wszystko opowiedziane, co, jak, dlaczego, jak te organy pracują, czego potrzebują, więc jest to ogrom wiedzy dla Ciebie w tym filmie.
Są tam również informacje na temat tego, co nas odtruwa, a co nas truje, skąd pozyskiwać dobre bakterie probiotyczne. To jest niezwykle istotne teraz właśnie w tych czasach, w których żyjemy. No, to jest trzy godziny filmu, jest tam mnóstwo informacji, ale są również podane takie rzeczywiste, prawdziwe remedia, które nam te toksyny zaczną wyciągać. A więc jeśli zastosujemy odpowiedni sposób odżywiania, odpowiednie zioła, które będą nam oczyszczać cały organizm i następnie do tego dorzucimy remedia, które będą wyciągać te toksyny na bieżąco, to po zastosowaniu takiej terapii mniej więcej po około sześciu do ośmiu tygodni można wejść na drugi etap, na drugi poziom Symfonia Natury. Symfonia Natury jest niesamowitym poradnikiem przywracającym zdrowie. I teraz Symfonia Natury polega na tym, aby uzupełnić w organizmie w sposób jak najbardziej naturalny te elementy, te mikroelementy i mikroskładniki, których w organizmie brakuje, aby mógł on wznowić wszystkie swoje funkcje. I w Symfonii Natury my już wchodzimy na taki dosyć głęboki proces oczyszczania. Tam wszystko jest opowiedziane i znowuż tutaj, moi drodzy, Symfonia Natury to jest ogromny, eh, ogromny, bardzo duży materiał. Sama Symfonia Natury składa się z dwóch części, a więc, a więc to są kolejne trzy godziny wiedzy i do tego inne filmy podlinkowane, żeby uzupełnić ten zasób waszej wiedzy. Te filmy również niektóre są płatne na kanale, a wy je dostajecie właśnie w Symfonii Natury. Znowu strzał w kolano, żebyście byli niezależni. Ale z drugiej strony, cóż jest bardziej wartościowego niż wasza wdzięczność? W Symfonii Natury dowiesz się o takich preparatach i o takich mikro, makro elementach, o takich substancjach, o których, o których w ogóle nikt Ci nie mówi. To jest wszystko zamiatane pod dywan i ukrywane tylko po to, abyś Ty nigdy nie odzyskał tej integralności całej struktury swojego organizmu, tej integralności z samym sobą. A więc Symfonia Natury to jest taki drugi krok. Krok, w którym jeszcze głębiej wchodzimy w oczyszczanie i to oczyszczanie Symfonią Natury powinno trwać w zależności od tego, z jak dużą ilością toksyn mamy do czynienia. Przynajmniej dwa miesiące, aby jeszcze bardziej rozmiękczyć te wszystkie nagromadzone toksyny, rozmiękczyć te struktury w organizmie i powoli, powoli, powierzchniowo wyprowadzać to, co zostało uwolnione. I potem przechodzimy sobie do kolejnego poradnika. Tym poradnikiem jest wielowymiarowe usuwanie toksyn. Jest to poradnik homeopatyczny.
w którym przedstawiam taki wstęp do głębokiego oczyszczania. Ten poradnik wielowymiarowe oczyszczanie z toksyn podaje Wam konkretne preparaty, zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci, abyście mogli zacząć oczyszczać swoją energetykę z toksyn. Zarówno są tam podane takie preparaty, dzięki którym wejdziecie jeszcze głębiej w swoje struktury fizyczne organizmu, jak i takie preparaty, dzięki którym zaczniecie już oczyszczać swoją energetykę i zaczniecie normować ten poziom energetyczny struktur wodnych. Jak już wiecie, woda ma pamięć i nie wystarczy usunięcie z wody samych toksyn czy różnego rodzaju właśnie metali ciężkich, które de facto też toksynami są, bo jeśli my z wody usuniemy toksynę i zrobimy badanie spektrografem, to okazuje się, że niestety, ale ta woda ma pamięć i ta woda wciąż się zachowuje jak woda, która jest zatruta. Stąd działanie na poziomie fizycznym to jest zbyt mało, bo prędzej czy później te wszystkie objawy i choroby do Was wrócą jak bumerang. A więc zaczynamy od wielowymiarowego oczyszczania e, z toksyn. I teraz ten poradnik również jest dostępny. Ja wszystkie te poradniki podlinkuję Wam w opisie filmu. I tutaj zaczynacie sami delikatnie, delikatnie. Um, oczywiście możecie tutaj liczyć na moją pomoc, więc delikatnie zaczynacie już wchodzić jeszcze głębiej w te struktury e, oczyszczające i zahaczamy również o naszą energetykę, o te blokady energetyczne, które zostały stworzone przez toksyny. Kolejnym krokiem jest, e, aha, ile to ma trwać, moi drodzy. Tutaj bardzo trudno przewidzieć, ile to powinno trwać. Przynajmniej, e, przynajmniej dwa miesiące, bo tych toksyn jest e, na pewno w organizmie waszym kilka i nie możemy odtruwać naraz zbyt wielu, e, zbyt dużej ilości różnego rodzaju toksyn czy metali ciężkich. A więc tutaj ten proces również powinien trwać około dwóch miesięcy i stosujemy, w tym procesie stosujemy zarówno te remedia, które były przedstawione w poradniku DETOX, które mówią o wyprowadzaniu tych toksyn, jak i stosujemy tutaj Symfonię Natury, aby wspomagać te procesy głębokiego oczyszczania. I teraz jak już sobie przez to przebrniemy, to możemy wejść w takie poważne, duże i bardzo mocno głębokie oczyszczanie z toksyn i metali ciężkich. I tutaj już niestety nie możecie tego przeprowadzić na własną rękę, więc w tej sprawie, jeśli już przejdziecie przez te trzy etapy, to do czwartego etapu, w którym dopiero można wejść w odtruwanie tak, i z innych y, głębokich y, toksyn na innych poziomach energetycznych naszego y, ciała, to zapraszam Was bardzo serdecznie do kontaktu w w w kropka zielarz polska kropka p l. Znajdziecie tam numer telefonu oraz adres e-mail i tu ja już Was poprowadzę. Jak widzicie, każdy z Was przy odpowiednio przeprowadzonym oczyszczaniu może odzyskać radość z życia, energię i przede wszystkim chęć i energię do tego, żeby żyć i żeby działać. Przypominam Wam, moi drodzy, że ja również jestem już od czterech miesięcy na Symfonii Natury, a od około miesiąca już stosujemy z moim synem również takie głębokie oczyszczanie, dokładnie takie, jakie Wam przedstawiłam właśnie w tym poradniku homeopatycznym, wielowymiarowe oczyszczanie z toksyn. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do tego, abyście korzystali z tej wiedzy, którą dla Was udostępniam, którą dla Was przygotowuję. Będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Dziękuję bardzo, że jesteście ze mną. Trzymajcie się. Do zobaczenia wkrótce. Udostępniajcie moje filmy, aby mogły się rozejść do jak największej ilości osób, bo pamiętajcie, że to tylko dzięki Wam ta wiedza może dotrzeć do ludzi, którzy naprawdę jej potrzebują. Linki do poradników oczywiście w opisie. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia. Pa!